Czytanie z Księgi Mądrości. Modliłem się i dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Przeniosłem ją nad berła i trony i w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Nie porównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej ma wartość błota. Umiłowałem ją nad zdrowie i piękność i wolałem mieć ją, aniżeli światło, bo nie zna snu blask od niej bijący. A przyszły mi wraz z nią wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Oto Słowo Boże.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Żywe jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia myśli i serca. Nie ma stworzenia, które by było przed nim niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte i odsłonięte jest przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu rzekł: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał z miłością na niego i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź ze mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa. Lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, kiedyś w jednej parafii, gdy była czytana ta Ewangelia na mszy dla dzieci, ksiądz zapytał, o czym jest ta Ewangelia. Wtedy jeden bystry chłopiec powiedział, że ona jest o kleju. Ksiądz mówi o kleju? A dlaczego kleju? No bo ten młodzieniec był przyklejony do swojego majątku i nie mógł się oderwać. Rzeczywiście, proszę Państwa, każdemu z nas się zdarza być chyba przyklejonym nieraz do czegoś. Prawda? Dzieci się przyklejają do pilota od telewizora, do klawiatury komputera. Nieraz nie jeden pan, jak się przyklei do wersalki w czasie meczu o Mistrzostwa Świata, to też go odkleić nie można. Paniom się buty przyklejają w agent w tych galeriach handlowych. Nieraz mąż mówi do żony, żeby już poszła, ale ona się przykleiła i to właśnie w stoisku z butami. Jeden pan mi powiedział, że już tam dochodzi do metafizycznych rozważań, kiedy jego żona powiedziała do ekspedientki, czy ma pani takie same buty, tylko żeby były inne. No przyklejamy. My księża też się nieraz przykleimy przed komputerem. Pamiętam w jednym z pierwszych dni, kiedy miałem komputer i dziwił mnie cud internetu, to tak do świtu se posiedziałem, odwróciłem się, to już jasno było. Więc trzeba uważać na ten klej, ale trzeba uważać przede wszystkim na nieszczerość serca, bo ten człowiek pozornie wygląda na początku rewelacyjnie. Przybiegł, upadł, nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Nie pytał o złoto, nie pytał o zdrowie. No. A to wszystko, kiedy się spojrzy na to przez pryzmat Pisma Świętego, o którym dzisiaj czytaliśmy w liście do Hebrajczyków, że jest ostrzejsze niż wszelki miecz, skuteczne, przenikające, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca, to okazuje się, że tutaj jest coś nie tak z tym młodym człowiekiem. Po pierwsze, jest napisane, gdy Jezus wybierał się w drogę, gdy Jezus już opuszczał to miasto, tę miejscowość, On przybiegł. To był człowiek uporządkowany, miał dóbr wiele, zarządzał nimi, to był człowiek w jakiejś dyscyplinie wewnętrznej, pewnym porządku działania. A wygląda, jakby się spóźnił. Dlaczego w ostatniej chwili przybiegł? Trudno powiedzieć, nie chcę nadinterpretować Ewangelii. Może się wahał, może, się, może, może on gdzieś czuł w wyrzutach sumienia, że ten jego majątek i ta jego postawa jest niedobra i bał się, że Jezus powie to, co w sumie powiedział i do czego, czym go zdemaskował.
Drodzy bracia i siostry, każdy z nas chyba zna to odczucie, kiedy opóźniamy jakieś spotkanie, bo się boimy coś, czego się na nim dowiemy. Wielu żyje w niepokoju, bo się boi prawdy. Jeden z moich kolegów niestety teraz miał operację onkologiczną i mówi, wiesz, no już od miesięcy czułem, że coś jest nie tak, ale się bałem iść do lekarza, żeby usłyszeć prawdę, więc wolałem trwać w tej niewiedzy i, i teraz sprawa jest bardziej skomplikowana. By usłyszeć prawdę o sobie. Niektórzy się tej prawdy bardzo boją. Ja mówiłem kiedyś Państwu o takim panu, który mi powiedział, proszę księdza, ja drżę, kiedy ktoś mi mówi, śniłeś mi się. Bo dla mnie sen to jest głos z nieba. Jak ja się komuś śniłem, to on coś o mnie wie, a ja nie wiem. Ja strasznie się boję, że się przyśnie komuś w piekle, że się przyśnie jakiś potępiony. I z drżeniem pytam, jak ci się śniłem? A no, żeśmy jechali samochodem. Uch, no to dobrze. A dokąd nie wiesz? Nie. No to tym bardziej dobrze. Ale boimy się prawdy o sobie. Yy, może miał tyle pracy, że mu się zeszło w tej pracy i, i, i dlatego przybiegł tak późno. Albo może przybiegł tak późno, żeby nie było czasu na dłuższą rozmowę. Żeby Jezus mu coś tak tylko powiedział, ale nie analizował sprawy. Wiecie, my nieraz tak, nieraz ludzie mówią, proszę księdza, jak jest i muszę iść do spowiedzi, to tak się czeka na Wielki Tydzień. Księża mają dużo roboty, nie mają czasu wchodzić w szczegóły. Poza tym szukam takiego starego wieczorem, to on już musi być zmęczony, to jemu się nie będzie chciało mnie rugnąć. Proszę Państwa, jakie to analizy, że w Wielkim Tygodniu, że starszy ksiądz, że już wieczorem po siedemnastej to oni są senni. Tak ustawiamy sprawę, prawda? Jakbyśmy szukali niewidomego dentystę, może moich dziur nie zobaczy. No więc być może on właśnie na ostatnią chwilę, na ostatnią chwilę, żeby nie było czasu na analizę. To jest nieprawdopodobne, jak można sobie ustawić spotkanie z kimś i miejsce. Pamiętam w dzieciństwie, może ktoś z was czytał taką uroczą książeczkę Raz, gdy chciałem być szlachetny, pod takim tytułem. Książeczka dla, dla dzieci, dla młodzieży i tam była instrukcja, jak mówić ojcu, że się dostało dwójkę w szkole. Trzeba poczekać, aż ojciec pójdzie się kąpać, napuści wody i zacznie gwizdać. I wtedy się staje pod łazienką, mówi się, tato, dostałem dwóje. Ojciec się może zdenerwuje, ale zanim wyjdzie z łazienki, to mu trochę przejdzie, zyskujemy na czasie. Myślę, że to jest dobry pomysł. Droga pani, jak zarysowałaś samochód, to mężowi powiedzieć, jak on się kąpie i zacznie gwizdać mocno, szła na wiatr i wtedy mu powiedzieć. I myślę, że niektórzy ludzie szukają, szukają takich sytuacji, takiego właśnie tłumaczenia się, jakiegoś rozcieńczania, żeby tę prawdę o sobie przełknąć i z Panem Bogiem tak szczerze nie pogadać. Przybiegł i upadł na kolana.
A może żeby zrobić wrażenie? Wygląda na to, że on chciał zrobić wrażenie. Tu go Jezus demaskuje, kiedy on do Jezusa mówi, nauczycielu dobry, a Jezus mówi, jak to jest dobry? Co to znaczy dobry? My nieraz mówimy, o, jakiego mam dobrego kolegę, za mnie pracuje, za mnie podpisuje, jaki dobry. Nie jest dobry, jest, jest właśnie niedobry. Jezus chyba, przyszedł, chyba zrobił taki zwrot, użył takiego zwrotu, żeby się Jezusowi przy, przy, przymilić, żeby zyskać Jego życzliwość i żeby no, zyskać pochwałę dla swojego życia. To tak jakbyśmy powiedzieli, wchodząc do gabinetu, witam najdelikatniejszego dentystę w Warszawie. Czy oddając samochód do naprawy, witam mechanika, co nigdy nie zdziera z ludzi. Najmu- witam, witam najmiłosierniejszego spowiednika. Albo w małżeństwie witam żonę, co rozumie problemy mężczyzn. Można takim powitaniem dużo zarobić. Można od, od razu sprawę sobie ustawić jakoś lepiej i on chyba chciał to zrobić. I teraz się zaczyna. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością. Kiedy on powiedział, że zachowuje wszystkie te przykazania. Ja przez lata byłem przekonany, że Jezus spojrzał na niego z miłością, dlatego że on zachowywał te przykazania. On mówi, Jezus zachowuje przykazania. Jezus spojrzał na niego z miłością. A to nie o to chodzi. To zdanie spojrzał na niego z miłością nie odnosi się do tego zachowywania przykazań, tylko do tego, co ma teraz nastąpić. Bo Jezus wie, że musi mu powiedzieć rzecz arcytrudną i chce dać mu coś, czego on nie doświadczył. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że to też nie będzie interpretacja. To był młodzieniec, który miał duży majątek. Nie dorobił go się, bo raczej młodzieniec się majątku wielkiego nie dorobi, tylko raczej go odziedziczył. Jak go odziedziczył, to znaczy, że coś z jego rodzicami się stało. Był młody, do, doglądał tego majątku, bo majątek kwitł, miał wiele dóbr. To był ich właścicielem, nie, nie jakimś zarządcą. Na pewno musiał dużo pracować jako młodzieniec, który dostał takie nagle zadanie opiek- opiekowania się takim majątkiem. I bardzo prawdopodobne, że nie był otoczony miłością. Ludzie bogaci mają kłopoty z tym, żeby ich inni kochali. Znaczy ktoś może bogatego pokochać, ale zaraz się znajdzie jakiś cwaniak, który będzie miłość udawał, plątał. Ludzie, ludzie bogaci, no to są, jak to ktoś powiedział, bogacz to taki nędzarz, co ma dużo pieniędzy. Yy, więc ten człowiek, jego, jego, jego los się toczył jakoś przez ten majątek niezbyt szczęśliwie, chociaż był porządny, bo te przykazania zachowywał. I Jezus chce mu powiedzieć, że coś mu da, czego ten młodzieniec po, po omacku szuka. Co mu da? Miłość. Drodzy Państwo, dlaczego wielu ludzi rzuca się w wir pracy i nauki? Bo nie są kochani. I mówią, mnie ludzie nie kochają, ale jak będę miał kasę, to przynajmniej moją kasę będą kochać. Będą... Mnie ludzie nie szanują, ale jak zostanę wykładowcą na uczelni czy dyrektorem w jakiejś firmie, to się przynajmniej kłaniać będą.
Wielu ludzi szuka w majątku substytutu miłości, substytutu przyjaźni. Powiedzcie Państwo, że wygraliście milion w totka i siadajcie przy telefonie i notujcie numery, które się będą pojawiać. Nie, nie jeden zapomniany kuzyn sobie o tobie przypomni. I ten człowiek być może był taki, który właśnie prowadził ten majątek, prowadził te, zdobywał te dobra, nie był kochany, może nie miał rodziców. Bardzo prawdopodobne, gdyby miał ojca, to ojciec by biznes prowadził. I Jezus postanawia postawić wszystko na jedną kartę. I Jezus wytoczył swoją, przepraszam za, za słowo, największą broń, armatę. Stalin pytał, ile on na dywizji papież. Jezus wyciąga swoją największą broń, spojrzał na niego z miłością. Przyznam szczerze, że gdyby kiedyś jakiś anioł z nieba przyszedł i powiedział, że może mi dać jedno zdjęcie z Ewangelii, to bym poprosił o to. Jak Jezus patrzy z miłością. Co to za, co to za spojrzenie? Nie, nie, bo nie jest napisane czule, że się rozrzewnił, że mu się oczka zaszkliły, że przechylił głowę i powiedział: młodzieńcze bogaty, chodź. Spojrzał na niego z miłością. Nieprawdopodobne. To jest rzeczywiście największa broń Chrystusa. Niedawno Państwu mówiłem i jestem ciągle pod wrażeniem tej rozmowy z pewnym panem, który zaczął bardzo w życiu grzeszyć, bardzo w życiu zaczął grzeszyć i, i jakby w tym samym czasie zaczęła go otaczać taka życzliwość. Przyszedł z pracy, dzieciaki zaczęły go chwalić, nasz kochany tata, nasz kochany tata, a on płonął po prostu. Jak wchodził do kościoła z rodziną, spotkał w niedzielę proboszcza. Witam świętą katolicką rodzinę, a ja płonąłem. W pracy dostałem jakiś awans, na który nie liczyłem i zacząłem już mówić: Boże, przestań, przestań, skarć mnie czymś, rzuć o ziemię, daj jakąś chorobę, a ty, a ty ustami proboszcza mówisz: witam najbardziej katolicką rodzinę w parafii. Przestań. Ale to jest właśnie metoda działania Chrystusa, dobroć. W księdze Ozeasza pamiętacie te słowa: pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Ten człowiek zachowywał przepisy, przykazania. Nie było tam relacji do Pana Boga, ale raczej zbieranie punktów, jak harcerskich, sprawności. Budował siebie, budował jakby, zdobywał punkty. Pamiętacie tą słynną rozmowę z, no słynna, można tak powiedzieć, z musicalu Skrzypek na dachu, kiedy stary Żyd pobudzony przez jego, zakochania jego córek do tych myśli o miłości damsko-męskiej nagle pyta żonę, czy ty mnie kochasz? Ona mówi, przecież ci piorę, no ale czy mnie kochasz? Przecież śpię z tobie w jednym łóżku z tobą, ale czy mnie kochasz? Przecież trzy córki ci urodziłem, no ale czy mnie kochasz? No przecież piorę ci, sprzętam, gotuję, ale czy mnie kochasz?
My też mamy nieraz odruchy takiego liczenia matematycznego, że mszy nie opuszczam, na siedemnastu pielgrzymkach byłem, dziewięć piątków zaliczyłem po dwa razy, na wszelki wypadek z listą rezerwową, jakby coś się nie zgadzało. A Jezus wziął Piotra po zdradzie i zapytał, czy, czy ty mnie kochasz? Czy ty mnie kochasz? I ten człowiek, pamiętajcie, zadał to fatalne pytanie na początku, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? My się też często pytamy, co mam czynić. To nie jest dobre pytanie o uczynki. Pierwsze pytanie jest, kim jesteś? Kim jesteś? Na sądzie ostatecznym pierwsze pytanie Pan Bóg nam nie postawi, co robiłeś, tylko kim ty jesteś? My bardzo często chcemy to ukryć. Pamiętajcie, że Jean Vanier powiedział, miłość to jest otwarcie. Bo ktoś może wyliczyć dużo dobrych uczynków. Pracowałem, pomagałem, prowadziłem życie religijne, a wszystkie te uczynki mogą być niebezpieczne. Nie jeden człowiek zatracił się w życiu religijnym. Nie jeden człowiek pogubił się w pracy. Nie jeden człowiek pogubił się prowadząc jakąś akcję charytatywną. Przypominam jako przestrogę Księgę Przysłów, czwarty rozdział, dwudziesty trzeci wers. Są drogi, które wydają się słuszne, a jednak są to drogi śmierci. Proszę Państwa, jeśli słyszycie o kimś, że jest pracowity, to no, życzliwie na to patrzymy. Pracowitość jest piękna, ale jeśli on jest pracoholikiem, jeśli mówimy, że ktoś prowadzi rozbudowane życie religijne, no to, to pięknie, że prowadzi życie religijne, ale jeśli on jest takim dewotem, że do niego nie można podejść już, że on się zatracił gdzieś w jakichś iluzjach, jakiś, jakimś fałszywym mistycyzmie. Są drogi, które wydają się słuszne, że ktoś się dużo uczy, ale może się przetrenować, zniszczyć sobie zdrowie. Otwartość jest miłością, otwartość. Za pracę się ludzie chowają, za, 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 za religijność można się schować. Za pracę społeczną także można się schować. I kiedy on, Jezus stawia pytanie, zostaw wszystko, raczej wzywa go i pójdź za mną, on spochmurniał. To nie jest tak, że jak coś nas takiego trafi, to my zaczynamy być smutni. On już był smutny od lat. Pan Bóg odkrywa tylko nasz smutek. Jeśli, drodzy Państwo, ktoś miał jakiegoś kolegę znajomego i on umarł i ten, który pozostał, poczuł się strasznie samotny, to on już był samotny. Ta śmierć mu tylko to bardziej pokazała. Ludzie, którzy są przywiązani, przyklejeni do jakichkolwiek rzeczy, do których nie wolno się przyklejać, są smutni. On, i to proszę zwrócić uwagę, jak Ewangelia to podkreśla. Yy, jakże, przepraszam, bo tu dwa słowa. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony. Spochmurniał i zasmucony. Pamiętacie, co powiedział Bóg do Kaina? Kainie, dlaczego masz smutną twarz? Gdybyś nie grzeszył, nie byś był smutny. W ostatnie wakacje usłyszałem zdanie, nad którym myślę i myślę i myślę i bardzo poruszyło moje kapłańskie serce.
Nie ma większego smutku w sercu na świecie, jak ten, który może przeżywać ksiądz. Nie ma większej radości na świecie, jak ta, którą może przeżywać ksiądz. I to jest prawda. Czy jestem człowiekiem radości, czy jestem człowiekiem smutku? Czy coś nie, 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 czy chciwość, bo dzisiaj też o niej warto słowo powiedzieć, nie zasmuca mnie, że inni mają lepiej, że innym się bardziej powodzi. Ogromne kłopoty mają dzisiaj ludzie z, z tymi dobrami materialnymi, nawet jeśli ich jest niewiele, bo to nie jest istotne. Jezus dzisiaj tłumaczy, proszę zwrócić uwagę, jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Niebieskiego. Uczniowie się zdumieli, Jezus powtórzył, dzieci, jak trudno wejść do Królestwa Bożego. Jezus już nie mówi bogatym, tylko tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. To jest definicja bogactwa Jezusa. Nie kto ma dużo kasy, tylko kto w dostatkach pokłada ufność. To jest bogacz. Wielu ludzi ma z tym ogromne kłopoty. Zobaczcie, co się dzieje. Świat zwariował. Dzisiaj ludzie mówią, proszę księdza, no nie mam czasu na, na kolejne dziecko, nawet na jakieś życie rodzinne, nawet na pójście do kościoła, nawet na przeczytanie książki. No, pracuję po dwanaście trzynaście godzin i jeśli nie będę pracować, to mnie zwolnią, a, a mamy dom, mamy dług do spłacenia. Ja to wszystko rozumiem, tylko problem polega na tym, że świat wpadł w taki wir, w taką pogoń i teraz nie może wyhamować. Nie może wyhamować. Ja zawsze stawiam pytanie, gdyby ludzie mniej pracowali, mniej było ludzi zaangażowanych w przemysł jakiś tam, prawda, chemiczny, elektroniczny, informatyczny, to dzisiaj w dwa tysiące jedenastym roku jeździlibyśmy Fiatami sto dwadzieścia pięć P, mieli rubiny radzieckie w domach i na pewno nie tyle wyboru telefonów, co jest w galeriach handlowych, wyboru radiostacji, radia, odtwarzaczy. Ponieważ zamieniliśmy wolny czas na to, że w sklepach jest po sto, dwieście rodzajów telewizorów, to nie mamy czasu na rodzinę. Na moim rodzinnym podwórku, może to Państwu przed tygodniem mówiłem, kiedyś był jeden samochód i dużo dzieci, teraz jest dużo samochodów i ani jednego dziecka. I proszę Państwa, ja wiem, że wy jesteście w tym świecie, my jesteśmy w tym świecie zanurzeni, no gdzieś trzeba pracować, no to pracujecie też w firmach, które zatrudniają się handlem, korporacje, ale, ale maksymalnie trzeba zwalniać, maksymalnie trzeba zwalniać, żeby ocaleć. To jest nieprawdopodobne. Gdyby ktoś wszedł do waszego domu, otworzył drzwi, wszedł i zaczął dyktować, co macie robić, to zmieńcie, to zróbcie, to byście powiedzieli, co pan się wtrąca? Proszę wyjść z tego domu. A proszę zwrócić uwagę, jak duże korporacje wchodzą do naszych domów, kiedy siedzi sobie rodzina i nagle reklama, tutaj taki telefon za złotówkę, ale masz za to to i to i to. I rodzina już traci pokój, bo syn chce, a siostra mówi, a to ja też chcę, a matka mówi, nie dostaniesz, a ojciec mówi, dostaniesz, tylko proś.
I taka jedna głupia reklama potrafi zburzyć spokój serca. Ktoś wchodzi do naszego domu i wywraca niekiedy wszystko do góry nogami. Musimy być tego świadomi. I broń Boże nie nawołuję do tego, żebyśmy się odseparowali od świata i zamieszkali w Puszczy Kampinoskiej i prowadzili życie pustelnicze, bo trzeba w tym świecie żyć, ale żeby być, żeby być świadomym tego, świadomym tego, co się wokół nas dzieje, w czym uczestniczymy i co nas chce wciągnąć. I już może ostatnia myśl, że bieda, że niedostatki, jak kiedyś Państwu mówiłem, z, z braku rodzi się lepsze. Największe wspomnienia z, z domów rodzinnych to są z dzieciństwa, to są często te, kiedy mówimy bieda była, człowiek miał jeden samochód na rok kupowany, jak w życiu się nie dorobiłem, chociaż tak lubię koleje, ale kolejki elektrycznej się w życiu nie dorobiłem. Ale za to ze łzami w oczach spotykam kumpli ze szkoły podstawowej i mówimy, jak to żeśmy w kapsle grali, Mistrzostwa Świata organizowali. To się wspomina, to się wspomina. Mój kolega, to Państwu kiedyś już mówiłem, zawsze mówi i łzy ma w oczach, kiedy to opowiada, jak moja matka kupiła wykładzinę do kuchni i chciała tą wykładzinę taksówką przywieźć, ale potem pomyślała, że chłopcom kupi piłkę do nogi i tą wykładzinę przez parę przystanków tramwajowych niosła na plecach, przyniosła do domu zmęczona, spocona, ale z takim entuzjastycznym uśmiechem, że jej chłopcy będą mieli piłkę do grania na podwórku. Z braku rodzi się lepsze i to, co nazywamy nieraz przekleństwem, potem okazuje się błogosławieństwem, coś, co ludzi połączyło, zjednoczyło. Dlatego nie dajmy się do niczego złego przykleić, ale bądźmy świadkami Chrystusa, który ma moc obdarzyć nas, jak to zawsze wam mówię, nieprawdopodobnym darem, umiejętnością cieszenia się z drobiazgów, umiejętnością cieszenia się z rzeczy oczywistych. To, co mi kiedyś ten kaleka powiedział, proszę księdza, śniło mi się, że chodzę. Śniło mi się, że chodzę. Do naszych modlitw codziennych warto włączyć dziękczynienie za nogi, ręce, za pogodę, za to, że wojny w Polsce nie ma. Warto włączyć te oczywiste, a nieraz przez nas niedostrzegane skarby, którymi obdarowuje nas Bóg. Amen. Dobremu Bogu przedstawmy nasze prośby i błagania. Módlmy się za Kościół Święty, aby chrześcijanie, czytając Biblię, potrafili, dostali takie światło, które zdemaskuje wszelkie zakłamanie i zło ich serc. Ciebie prosimy.
Nas Panie.
Pomódlmy się za ludzi bogatych, aby bogactwo ich nie, nie spowodowało śmierci ich życia duchowego, aby potrafili dzielić się swoimi dobrami z tymi, którzy są w potrzebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi, którzy no nie są bogaci, może nawet są biedni, potrzebujący, by serca ich były wolne od zazdrości i zawiści. Ciebie prosimy.
Pomódlmy się za wszystkie niewiasty oczekujące potomstwa, by były otoczone szacunkiem, dobrocią, postawą pomocy w swoim otoczeniu. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy przed Bogiem, także przed ludźmi stawali zawsze w prostocie i otwarciu serca. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, naucz nas, że naszym największym skarbem jesteś Ty, Twoje życie wieczne i byśmy ten skarb kiedyś posiadali w obfitości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.